Jeżeli źle się czujesz i myślisz, że jest to spowodowane Twoimi osłabionymi czy zablokowanymi czakrami, to niestety jesteś w błędzie. W większości przypadków jest zupełnie na odwrót. Masz osłabione czy zablokowane czakry, ponieważ źle się czujesz. Czakry są to tylko i wyłącznie pompy praniczne, które dostarczają energię do Twoich ciał subtelnych. I tam zadziewa się cała duchowa magia. To tam energia praniczna przetwarzana jest na wszystkie Twoje wewnętrzne procesy życiowe. I poprzez negatywne emocje, negatywne myśli czy konflikty wewnętrzne tworzymy ciężką, negatywną, zaburzoną energię, która osłabia czakry. To tworzy później błędne koło. Słabe czakry, ciężkie emocje, ciężkie emocje, słabe czakry. A więc jeżeli ciągle oczyszczasz się i nie zauważasz efektów, pamiętaj, że to nie problem jest w czakrze, tylko w procesach wewnętrznych, w emocjach, myślach, przekonaniach, konfliktach. Jeżeli chcesz uniknąć ciągłego oczyszczania się, skoncentruj się na tym, co tak naprawdę powinny zacząć robić.